Witajcie cieplutko w sobotę. Za oknem pogoda u nas dzisiaj o wiele lżejsza. Co prawda zanieczyszczenie jest bardzo wysokie, jak to zresztą w Londynie. Natomiast już jest lżejsza, ponieważ już nie ma takiego upału, jest dwadzieścia trzy stopnie. I postanowiłam jeszcze Wam dać jeden taki filmik z moją ulubioną i moich dzieci zupą pomidorową. Jest naprawdę mega pyszna, zdrowa i domowa, bez żadnych jakichś polepszaczy. Od razu z góry chcę Wam polecić makaron Czanieckiego. Bardzo smaczny, jak tutaj widzicie, pięciojajeczny. I tutaj mamy takie ala, to są wstążeczki, bo my lubimy jeść zupkę pomidorową. My lubimy jeść zupkę. O, synek, nagrać się zupkę pomidorową z makaronem, ale tutaj mamy w domu domowników, którzy lubią z ryżem, ale mamy dzisiaj z makaronem. I będziecie potrzebować około pięciu litrów wody, do tego dajcie pięć udek z kurczaka, pięć skrzydełek, może być trochę tłusta i y, tak kilka kulek ziela angielskiego, kilka kulek liścia, y, liścia pieprzu czarnego i kilka listków laurowych. I to tak z pół godzinki sobie ten wywarek pogotujcie, a po już po pół godzince dodajcie cztery marchewki z trzy pietruszki, seler i cebula. Ja nigdy jej nie podsmażam, ja po prostu dodaję ją taką e, całą. Ona wtedy daje taki dobry smaczek i do tego dodaję kostkę drobiową z ekologiczną, bardzo zdrowa, co ja chyba kiedyś Wam pokazywałam na filmiku. I to sobie wszystko gotujecie następne dwadzieścia minut i po tych dwudziestu minutach, ja tutaj jak widzicie mam jeszcze natkę pietruszkę, będziemy teraz dodawać pieprzu. Główne przyprawy, dzięki którym zupka będzie smaczna. Co Krzysiu? Zup, sól himalajska. I teraz jeżeli chodzi o passatę, to spróbujcie kupić sobie taką ekologiczną. Ona jest naprawdę najlepsza. I dajcie jej około pięćset gram i pół słoiczka koncentratu pomidorowego. I do tego oczywiście jeszcze bazylia. I tak na oko około dwóch łyżek ja dodaję cukru. I to chwilkę, tak z pięć minut jeszcze będziemy gotować i gwarantuję Wam, że zupka będzie smaczna. I na końcu jeszcze dodajcie sobie z pół szklaneczki śmietanki trzydziestki i voilà. Polecam Wam ten przepis. Eee, nie będę, mówię, dawała tego przepisu na dole, ponieważ na pewno jak mnie dobrze słuchaliście, no to będziecie wiedzieli po kolei, jak wszystko wygląda. Więc trzymajcie się ciepło i mile widziane subcie i komentarze. Pa!